Z reportaży świętego Piotra. I widziałem sprawiedliwą wśród narodów świata, jak troje dostojników o boskich insygniach po kościach Żydów zakopanych w ziemi, niczym świadek korony z dbałością oprowadza. Jednemu z trzech króli kolana się ugięły. Wybuchnął płaczem. Ujął czaszkę dziecka. Widoku tego nigdy nie zapomnę. Bogowie z niebios też nie zapomnieli. Zapytałem Boga, jak był ze mną połączony we Flash Impakcie, fuzji duchów. Zapytałem go, Panie, a co będzie z tymi nazistami? <clears throat> Powiedział mi tak. Na razie są ulokowani w paśmie ze zwierzętami. Jestem na Majdanku, w niemieckim obozie zagłady, gdzie naród niemiecki nie tyle mordował, co męczył inne narody. Nie tylko Żydów, ale i Polaków. Męczył, a z ich ciał robił mydło, materace, abażury. Jakby powiedział świętej pamięci Lach i 30 razy obejrzał się za siebie. Żartowałem. Coś mi się przypomniało. Tylko napiję się yerby ze słoika. Zdrówko. Muszę dograć. Wrócę na Majdanek. Mam niedaleko. Kuźwa, miałem mówić tutaj, a nie tu. Wrócę na Majdanek, wezmę markera i poprawię tak, jak powinno być. Niemieckie obozy zagłady. Nie? Dobry pomysł? No. A jak mi kuźwa ktoś będzie zmieniał historię, to potem będzie po czyśćcu zapierdalał z takim napisem kurwa na czole. Amen.
Wygłupy wygłupami, ale najpierw zadzwonię, upewnię się. Czy ja mogę tak zrobić, nie? Nawet jeżeli bym wziął markera, napisał, zgrał to na YouTube, no i potem bym to spsikał i wyczyścił, ale na YouTube już by było niemieckie obozy zagłady. Tam by już nie było, bo bym spsikał i wyczyścił. Ale czy ja mogę tak zrobić? Że potem nie wpierdolę się przez okno ABW i kuźwa w kajdanki Sugiera, bo kuźwa broni historii. Zadzwonię do mecenasa. Poczekajcie. Halo? Zajęty. No odbierz! O. Panie mecenasie, halo, halo, halo? Mam takie pytanie. Jak ja pojadę na Majdanek i tam jest taka tablica, nie? Taka nie za duża, tam jest taka plansza, jest takie zdjęcia. I tam napisane jest Lublin, coś tam po niemiecku, 41-44. Jak ja wezmę markera i napiszę niemieckie z małej, obozy zagłady, nagram to, na YouTube puszczę i jak skończę ujęcie wymarzę, to potem no mam taki ten cilin, nie? Zmarzę, nie mogę tak. Kuźwa. Ale że co? O kurwa. Czyli nie wygłupiać się. Ja, dobra, dobra, nie zawracam głowy. Miłej soboty, na razie, no. Nie mogę tak, ja pierdolę. Oj tam kuźdę. Kuźda, widzicie, nie ku, tylko no nie będę już przeklinał, także tego będzie spoko. Przecież jest trzecie rozwiązanie. Stój. Jest jeszcze trzecie rozwiązanie. Jadę. Nic nie mówię mecenasowi. Cilif. Wypierdalam za okno. Biorę markera. I na tablicy piszę. Niemieckie z małej, obozy zagłady drukowanymi. I nie nagrywam tego. Nie puszczam tego na YouTube.
Nie będzie wtedy dowodu za niszczenie, w cudzysłowie, mienia publicznego. Dobre rozwiązanie. Dobre. Kuźwa, muszę uważać, bo kurwa w zawiasach dostałem, no. I teraz kurwa trzeba drżeć o wszystko. Za głupotę dostałem. Nie mogę się teraz już wydurniać, tak, nie? Dobra, trzymajcie kciuki za mnie, nie? Czyli nie nagrywam tego, kurwa, ale napiszę. Pizdę Pfu, miałem nie przyklinać, przepraszam. Na razie. No już prawie jesteśmy na miejscu. Już dojeżdżamy. Musiałem się wrócić po skrzynkę. Jak da radę, to gdzieś się tutaj zatrzymam i coś wam opowiem. No oczywiście. Nigdzie nie ma miejsca. No tam też nie będzie miejsca. Na stacji się zatrzymać? No zakaz postoju. Zakaz postoju i zatrzymywania się jest, nie? No to nie wolno. Chyba żebym krążył tak w kółko. No ale jest podwójna. To nie mogę. No to się nie zatrzymam. A muszę się zatrzymać. <clears throat> Bo mam bardzo ważną kwestię do omówienia. No tutaj sobie wjadę. No, polskie drogi. Mistrzostwo świata. Dobra, tam jest zakaz wjazdu, tutaj zakaz ruchu. Proszę bardzo, jakie mamy drogi ładne. Fajne, nie? Pewnie się zastanawiacie, co to jest w tej skrzynce, nie? <laughs> Niespodzianka! Jest parking, mogę się zatrzymać, o. Git majonez. No to tak. Zanim wejdę na Majdanek i zrobię jak należy, opowiem <clears throat> wam pewną historię. Króciutko.
No. Jak myślicie? Albo nie tak. Mam markera. <clears throat> Jeden ze świętych znaków to nie tylko jest krzyż. To nie tylko jest gwiazda Dawida, czy znak Ałłach. Ałłach. Nie, ten taki znak, napis. To też jest święty znak. Om też jest świętym znakiem. Ale jest jeszcze jeden święty znak. Chcecie go poznać? Jak Jezus do mnie przychodzi, ma go na szyi. Podchodzi tak dyskretnie do mnie <laughs> i go pokazuje. <laughs> To jest aramejskie esz. Podobne trochę do ruskiego, a tylko z takim tym. Takim Y, nie? Ja sobie go tutaj zrobię tak, jak Jezus miał. Marker się chyba potem zmyje. O coś takiego. Hop. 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 No nie wyszło mi, kurna. O, prawie. O. Nie? Aramejskie esz. Tylko tutaj nie powinienem wyjść za linię i to powinno być o tak ładnie. Jak przychodzi do mnie, często mi właśnie objawia ten znak. Ta zgłoska, bo to jest zgłoska esz. Ona występuje w jego imieniu, w moim imieniu również. Nie tylko tym obecnym, ale też kiedy byłem z nim 2000 lat temu. Występuje też w słowie Ducha Świętego. To jest święty znak. Dobra. Przechodzimy do akcji. Trzymajcie kciuki. Wjeżdżam. A, dobra, żeby nie było, że ja coś tam w tej skrzyni wożę, nie? Takiego, nie. To jest skrzynia nie po amunicji, tylko po granatach i tutaj wożę, o, cisowianeczkę, nie? Cisowiankę mam. Są upały. Trzeba mieć przy sobie coś do picia, żeby się nie odwodnić. Dobra. Trzymajcie kciuki, wjeżdżam. Co, muszę naokoło teraz jechać.
Dzień dobry! Nie ma nikogo. Wjeżdżamy. Niedużo jest tych tablic. Przy barakach są. O, bażant, jaki ładny bażancik. Jaki ładniutki, o. Widać? Jaki śliczny bażancik. No. No. Ktoś sobie jedzie za mną, też zwiedza pewnie, nie? Nie, już bez jaj, to jest święte miejsce. Nie wolno tutaj żartować. Powaga. Niech ABW się nie martwi. To są skrzynki po racach. Z okrętów, ze ścigaczów, okrętów, nie? Po ojcu. Mam takich skrzynek dużo. Nic się nie martwić, ABW. Absolutnie. Wszystko jest spoko, wszystko jest pod kontrolą. Wszystko jest z jajem. Jak Angela Merkel w tym. No bo przecież, o, już poczekajcie, zaraz wam coś jeszcze opowiem.
O, proszę, turyści, kuźwa. Jesteś Niemiec pewnie. To ja z markerem w gębie, potrafię wypowiedzieć niemieckie obozy zagłady. Potrafię wypowiedzieć. A te wykształcone, bo nawet Obama jest tam po Oksfordzie czy tam Cambridge, nie potrafi wypowiedzieć. Myli mu się i mówi obozy zagłady. Powinno być niemieckie obozy zagłady. Taka sytuacja. Dobra, miało być bez wygłupów. Marker. Idę. W imię Ojca i Syna. Idziemy? Za wjazd zapłacę później. Przy wyjeździe.
Przy wyjeździe zapłacę, dobra. Okej, idę.
Uff.
O, zamknięte. Nie. Co jest napisane na tej tablicy? Widzicie? Coś po niemiecku, nie? Obóz koncentracyjny Lublin 1941-44. A jak powinno być? Niemiecki obóz zagłady. Na każdej tablicy tak powinno być. Bierzemy markera i poprawiamy. Po kolei zaczynamy od tej tablicy. Już po akcji spierdalamy. No oczywiście, kurwa. No oczywiście, kurwa. Turyści z Niemiec. Pizdu jebana mać. Dobra, nie, no ich przyjeżdżają, nic nie mam, kurwa. Dobra, trzeba spierdalać. Co, coś było nagrane? Chuja było nagrane. Spierdalamy stąd. Tylko jeszcze muszę zapłacić za wjazd. Światła, pasy. Do widzenia. Dobra, powolutku, powolutku. Powolutku. Powolutku, spokojnie. Przestraszyli się mnie. No. Ten Niemiec się przestraszył. No i gdzie mam zapłacić teraz za wyjazd? Chcę zapłacić za wyjazd. Ja tutaj za darmo nie będę wchodził. To jest grzech. Płacę. Gdzie jest ten bażancik? Gdzieś tutaj powinien być. Nie ma go? Szuciek. Lubelskie jest piękne.
Dobra, bo potem będę musiał wymazywać te rejestracje wszystkie. Ja nie potrafię takich rzeczy. Tego się zapytam kosiarza. Dzień dobry! Gdzie się płaci za wjazd? Gdzie się płaci? Bo ja już zwiedziłem i teraz wyjeżdżam, chcę zapłacić. Gdzie się płaci? Bo ja już zwiedziłem, chcę zapłacić.
No ale jak zapłaci się tylko za wjazd. Jeżeli nie ma tu parkingowego, to pan nie będzie płacił po co?
No.
Bo samo zwiedzanie jest bezpłatne.
Aha.
Tylko parking chyba 5 zł jest chyba. Jeżeli tu w budce nie ma nikogo.
No to napiwek dla pana, proszę.
Dobra, to wezmę.
Dziękuję.
Nie, jak panu nie przepuści, to...
Pan spoko, to drugi raz zapłacę. No. Pracowity człowiek. Nie ma parkingowego. Czyli tu się płaci tylko za parking, ludzie. To za darmo wejście. Przyjeżdżajcie, zwiedzajcie Majdanek. Ach, lubelskie, jakie cudne.